Hej kochani! Zbliża się ten dzień w roku, kiedy większość z nas teoretycznie nie martwi się i nie liczy ilości zjadanych kalorii. Chodzi oczywiście o tłusty czwartek, kiedy obżeramy się pączkami na potęgę. Sama pamiętam, kiedy w czasach liceum, tuż obok mojej szkoły w Grudziądzu, była najlepsza pączkarnia w mieście, a ich pączki z nadzieniem różanym to było prawdziwe niebo w gębie. Jak łatwo możecie się domyślić, na jednym nigdy się nie kończyło, a na drugi dzień ostatecznie łapały mnie wyrzuty sumienia, że przesadziłam z ich ilością. Dlatego dziś pokażę Wam, jak przygotować niesamowicie smaczne i zdrowe czekoladowe donaty w wersji fit. Jeśli planujecie pobić w tym roku swój osobisty rekord w ilości zjedzonych pączków, to ta propozycja jest zdecydowanie dla Was. Narobiłam Wam smaka? No to zaczynamy! Zanim zaczniemy przygotowanie naszych pączków, musimy wstawić piekarnik i nastawię go na temperaturę 180 stopni, grzanie góra-dół. A kiedy piekarnik się nagrzewa, możemy brać się do pracy. I zaczniemy od składników mokrych. Do miski wrzucę 2 jajka. Do tego dodam jeszcze roztopione masło, które możecie zastąpić na przykład roztopionym olejem kokosowym. W misce ląduje jeszcze mleko, u mnie jest to mleko migdałowe, ale możecie je zastąpić dowolnym rodzajem mleka. I na sam koniec dorzucam słodzik, u mnie jest to erytrytol, zamiast niego możecie dodać ksylitol. No i teraz to wszystko mieszamy. Kiedy składniki mokre są już wymieszane, czas dodać do nich pozostałe elementy. A będzie to mąka kokosowa, do tego dorzucam jeszcze kakao, odrobina proszku do pieczenia, no i szczypta soli dla podkręcenia wydobycia tego smaku. I znowu wszystko mieszamy. Tak jak Wam mówiłam na wstępie, ten przepis jest naprawdę bajecznie prosty i ekspresowy. Praktycznie pierwsza część pracy już za nami. Ok, nasza czekoladowa masa jest już praktycznie gotowa, pachnie niesamowicie kakałem i teraz możemy ją przelać do foremki. Przygotowałam sobie już ją wcześniej, jest to silikonowa foremka z takimi okrągłymi otworami na donaty, wysmarowałam ją sobie masłem i teraz będę do każdego otworu przelewać odrobinę masła. I teraz nie pozostaje nam nic innego, jak wstawić te nasze donaty do piekarnika na jakieś 15-20 minut, aż ładnie się przypieką. Także wracam do Was już niebawem z gotowymi pączkami.
Po 20 minutach w piekarniku nasze pączki są już gotowe, upieczone, zdążyły już nieco przestygnąć, więc wyłożyłam je sobie na deskę. I teraz pokażę Wam, jak przygotować własną, zdrową i smaczną polewę czekoladową do oblania tych pączków, która będzie alternatywnym i pysznym rozwiązaniem zamiast użycia gotowej polewy, którą możecie znaleźć w sklepie. Jej przygotowanie jest naprawdę bardzo, bardzo proste. Mam tutaj garnuszek, do którego będę wrzucać po kolei składniki. I na pierwszy ogień idzie odrobina masła, które możecie zastąpić olejem kokosowym. Do tego dodam kakao. I tutaj mam magiczny składnik, którym jest inulina. Inulina jest również zdrowym słodzikiem, tak jak ksylitol czy erytrytol, ale ma zupełnie inną konsystencję. Ma taką konsystencję zbliżoną do cukru pudru, więc idealnie sprawdzi się w tym przepisie. Do tego dodam odrobinę ekstraktu waniliowego i nieco mleka migdałowego. Przygotowałam go sobie tutaj więcej, ale będę dodawać go stopniowo, tak żeby uzyskać idealną konsystencję naszej polewy. No i teraz nieco zacznę to podgrzewać i będziemy mieszać. Teraz bardzo ważne jest to, aby cały czas pracować tutaj łopatką, aż uzyskamy dobrą konsystencję naszej polewy. Ona powinna być taka nieco lepka, przyklejać się do palca, ale nie za bardzo gęsta. No i oczywiście nie chcemy, żeby tutaj były żadne grudki. Jeśli będzie ona zbyt gęsta, dodajemy odrobinę mleka. W międzyczasie, robiąc tą polewę, możecie ją smakować. Jeśli uważacie, że powinna być bardziej słodka, dodajcie odrobinę więcej inuliny. Widzę, że moja polewa już nieco gęstnieje, dodam odrobinę mleka. Ok, tak wygląda idealna konsystencja, więc teraz możemy oblać nasze donaty polewą czekoladową. I ja zrobię to w ten sposób, że po prostu każdy z donatów będę zanurzać w naszym garnuszku. I tak wygląda gotowe. Zanim nasza polewa zastygnie, warto nasze pączki jeszcze przyozdobić i przygotowałam sobie tutaj kilka elementów. Mam tutaj gorzką czekoladę, białą czekoladę bez cukru i posiekaną drobno truskawkę liofilizowaną. I każdy z pączków nieco obsypię dodatkami. Sprawdzą się tutaj też genialnie na przykład wiórki kokosowe albo drobno posiekane orzechy.
I nasze pączki są gotowe. Pełny przepis znajdziecie w linku w opisie filmu. Myślę, że z takimi pączkami śmiało możecie obżerać się do woli i nie pójdą one Wam w boczki. Ale w razie czego, co złego to nie ja. Napiszcie jeszcze w komentarzu, ile pączków planujecie zjeść tego roku. A ja tymczasem zakładam buty i lecę biegać. Być może spotkamy się gdzieś na trasie na spalaniu pączkowych kalorii.